The Lord Jesus Christ is saying, today is the day to wake up.
Jezus Chrystus mówi, dzisiaj jest dzień, aby się obudzić. Ta wiadomość jest dla ciebie.
This message is for you, specifically for you.
Specjalnie dla ciebie.
God is asking you this question today.
Bóg zadaje ci dzisiaj pytanie, czy narodziłeś się ponownie?
Have you been born again? This is not a question of do you believe in Jesus?
To nie jest pytanie, czy wierzysz w Jezusa, czy modliłeś się modlitwą grzesznika, czy zostałeś ochrzczony.
Have you prayed the sinner's prayer? Were you baptized? The question is, have you truly been born again?
Pytanie brzmi, czy naprawdę narodziłeś się ponownie?
We are in a time when many people think they are saved and in a right relationship with God, but they're lying to themselves, living lives of total self-deception.
Żyjemy w czasach, gdy wielu ludzi myśli, że są zbawieni i mają właściwą relację z Bogiem, ale okłamują siebie, żyjąc w całkowitym zakłamaniu samego siebie. Myślą, że zostali uratowani, ale nawet nie wiedzą, od czego zostali uratowani.
They think they've been saved, but they don't even know what they've been saved from. Don't be surprised that I say this.
Nie zdziw się, że to mówię, podczas posługi Jezusa tłumy nigdy nie rozumiały Ewangelii.
During Jesus' ministry, the masses never understood the gospel. We see that time and time again, the majority of Jesus' audience forsook him when their selfish desires conflicted with God's will.
Widzimy, że wielokrotnie większość słuchaczy Jezusa go opuszczała, gdy ich egoistyczne pragnienia były sprzeczne z wolą Bożą.
It's a hard thing for the carnal man or woman to surrender to God's spiritual requirements for their lives.
Cielesnemu mężczyźnie lub kobiecie trudno jest poddać się duchowym wymaganiom Boga co do ich życia.
We live in a time where many people have declarations of faith saying that they are Christians, but have none of the transformation that is evidence of being born again.
Żyjemy w czasach, w których wielu ludzi ma deklarację wiary mówiące, że są chrześcijanami, ale nie doświadczyło przemiany, która świadczy o ponownym narodzeniu. Ich usta mówią, że są chrześcijanami, ale ich serca i czyny mówią inaczej.
Their mouths say they are Christians, but their hearts and actions say otherwise. Being born again isn't just a theological agreement to a set of doctrines.
Ponowne narodzenie nie jest tylko teologiczną zgodą na zbiór doktryn. To nie jest po prostu w cudzysłowie wiara w Jezusa.
It's not just, quote unquote, believing in Jesus. Do you realize that the devil believes in Jesus, believes in his death and resurrection?
Czy zdajesz sobie sprawę, że diabeł wierzy w Jezusa, wierzy w Jego śmierć i zmartwychwstanie? To prawda, że Księga Jakuba mówi, że demony wierzą i drżą.
It's true, the book of James says that the demons believe and tremble. Being born again is not what you do to try to make up for your wrongs.
Ponowne narodziny nie są tym, co robisz, aby naprawić swoje krzywdy.
It's not church attendance.
Nie chodzi o chodzenie do kościoła, ani karmienie biednych czy pomaganie potrzebującym.
It's not feeding the poor or helping the needy. It's not even reading the Bible or praying.
To nie jest nawet czytanie Biblii czy modlitwa.
It's a supernatural experience that can only come by the hand of God, and it always leads to one hundred percent inward transformation.
To nadprzyrodzone doświadczenie, które może przyjść tylko z ręki Boga i zawsze prowadzi do stuprocentowej wewnętrznej przemiany.
Being born again is not repeating a prayer or raising your hand at church.
Ponowne narodziny to nie powtarzanie modlitwy ani podnoszenie ręki w kościele.
Believe it or not, it's not even a choice to follow Jesus.
Wierzcie lub nie, ale to nie jest nawet wybór pójścia za Jezusem.
Many of the people that followed Jesus abandoned him during his earthly ministry.
Wiele osób, które podążały za Jezusem, opuściło Go podczas Jego ziemskiej służby.
Even his twelve disciples all left him right before his crucifixion.
Nawet dwunastu Jego uczniów opuściło Go tuż przed ukrzyżowaniem.
Truly being saved, truly being a Christian, means being saved from the bondage of sin, Satan, and self.
Prawdziwe zbawienie, bycie prawdziwym chrześcijaninem oznacza zbawienie z niewoli grzechu, szatana i siebie.
Are you in bondage to sin?
Czy jesteś w niewoli grzechu?
Are you in bondage to self?
Czy jesteś w niewoli siebie?
Think about what I'm asking.
Zastanów się, o co pytam.
Let's see what the Bible has to say on this topic.
Zobaczmy, co na ten temat ma do powiedzenia Biblia.
Second Corinthians five seven says, Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation.
Drugi list do Koryntian pięć siedemnaście mówi: Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem.
The old has passed away.
To, co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
Behold, the new has come. Are you new?
Jesteś nowy?
Are you born again?
Czy narodziłeś się ponownie?
The chances are that many of those listening to this have agreed to the facts of the gospel without letting the God of the gospel change you from the inside out.
Są szanse, że wielu z tych, którzy tego słuchają, zgodziło się z faktami Ewangelii, nie pozwalając Bogu Ewangelii zmienić was od wewnątrz. W miłości muszę ci powiedzieć, że jesteś w bardzo niebezpiecznym miejscu.
In love, I gotta tell you, you're in a very dangerous place. If you're in America, and especially if you go to church or grew up in church, you've heard the words of Christ, heard of the sacrifice of Christ, heard of the requirements of salvation.
Jeśli jesteś w Ameryce, a zwłaszcza jeśli chodzisz do kościoła lub dorastałeś w kościele, słyszałeś słowa Chrystusa, słyszałeś o ofierze Chrystusa, słyszałeś o wymaganiach zbawienia, ale czy uczyniłeś Jezusa Chrystusa Panem swojego życia?
But have you made Jesus Christ the Lord of your life?
Jest takie stare powiedzenie, które dzisiaj nadal jest prawdziwe.
There's an old saying that still rings true today. If Jesus is not Lord of all of your life, he's not Lord at all in your life.
Jeśli Jezus nie jest Panem całego twojego życia, wcale nie jest Panem w twoim życiu.
Have you ever considered that you have taken the principles of God and created a religion of your own making?
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że przyjąłeś zasady Boże i stworzyłeś własną religię?
A religion that has all the components of Christianity without the true substance.
Religię, która ma wszystkie składniki chrześcijaństwa bez prawdziwej istoty?
Lip service without the Holy Spirit literally ruling and reigning in your life.
Służba ustna bez Ducha Świętego, dosłownie rządzącego i panującego w twoim życiu? To łatwe do zrobienia.
It's easy to do. Romans eight seven says, For the mind that is set on the flesh is hostile to God, for it does not submit to God's law.
Rzymian osiem siedem mówi: dlatego, że zamysł ciała jest nieprzyjacielem Boga, bo nie poddaje się prawu Bożemu, gdyż i nie może.
Indeed, it cannot. The carnal mind is great at maneuvering around the conviction of the Holy Spirit.
Cielesny umysł świetnie radzi sobie z przekonaniem Ducha Świętego.
It is great at coming up with ways to gratify its desires no matter the cost.
Świetnie radzi sobie z wymyślaniem sposobów zaspokojenia swoich pragnień bez względu na cenę. A nawet jest skłonny zgodzić się z prawdami Ewangelii, nie rezygnując z panowania nad swoją kontrolą.
And it is even willing to agree with truths from the gospel without laying down its reign and control.
Innymi słowy, staje się rzeczywistością i poddaje się Jezusowi Chrystusowi.
In other words, getting real and surrendering to Jesus Christ.
Rzymian osiem pięć osiem mówi: albowiem ci, którzy żyją według ciała, myślą o tym, co cielesne.
Romans eight five through eight says, For those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who live according to the Spirit set their minds on the things of the Spirit.
Ale ci, którzy żyją według ducha, myślą o tym, co duchowe.
For to set the mind on the flesh is death, but to set the mind on the Spirit is life and peace.
Gdyż zamysł ciała to śmierć, ale zamysł ducha to życie i pokój.
For the mind that is set on the flesh is hostile to God, for it does not submit to God's law.
Dlatego, że zamysł ciała jest nieprzyjacielem Boga, bo nie poddaje się prawu Bożemu, gdyż i nie może.
Indeed, it cannot.
Ci więc, którzy są w ciele, nie mogą podobać się Bogu.
Those who are in the flesh cannot please God. I must press this point because the most dangerous place you can be is to wake up each morning and go to bed each night and to think you're right with God when you're not, to think you're saved while you're still bound by sin.
Muszę naciskać na ten punkt, ponieważ najbardziej niebezpiecznym miejscem, w jakim możesz być, jest budzenie się każdego ranka i kładzenie się do łóżka każdej nocy i myślenie, że masz rację z Bogiem, kiedy jej nie masz. Myślenie, że jesteś zbawiony, podczas gdy ty wciąż jesteś związany grzechem.
Is that you?
Czy to ty? Pierwszy list Jana trzy cztery mówi: każdy, kto popełnia grzech, przekracza też prawo, ponieważ grzech jest przekroczeniem prawa.
First John three four says, Everyone who makes a practice of sinning also practices lawlessness. Sin is lawlessness. You know that he appeared in order to take away sins, and in him there is no sin.
A wiecie, że On się objawił, aby zgładzić nasze grzechy, a w Nim nie ma grzechu.
No one who abides in him keeps on sinning.
Każdy więc, kto w Nim trwa, nie grzeszy.
No one who keeps on sinning has either seen him or known him.
Każdy, kto grzeszy, nie widział Go, ani Go nie poznał.
Little children, let no one deceive you.
Dzieci, niech nikt was nie zwodzi.
Whoever practices righteousness is righteous, as he is righteous.
Kto czyni sprawiedliwość, jest sprawiedliwy, tak jak i On jest sprawiedliwy.
Whoever makes a practice of sin is of the devil, for the devil has been sinning from the beginning.
Kto popełnia grzech, jest z diabła, gdyż diabeł od początku grzeszy. Po to objawił się Syn Boży, aby zniszczyć dzieła diabła.
The reason the Son of God appeared was to destroy the works of the devil.
Każdy, kto się narodził z Boga, nie popełnia grzechu, bo jego nasienie w nim pozostaje i nie może grzeszyć, gdyż narodził się z Boga.
No one born of God makes a practice of sinning, for God's seed abides in him, and he cannot keep on sinning because he has been born of God. By this it is evident who are the children of God and who are the children of the devil.
Po tym poznaje się dzieci Boże i dzieci diabła. Każdy, kto nie czyni sprawiedliwości, nie jest z Boga, jak i ten, kto nie miłuje swego brata.
Whoever does not practice righteousness is not of God, nor is the one who does not love his brother. Are you living in sin?
Czy żyjesz w grzechu?
Is your lifestyle at variance with God's word?
Czy twój styl życia jest w sprzeczności ze Słowem Bożym? Czy siedzisz na tronie swojego życia?
Are you sitting on the throne of your heart? First John three nine, no one born of God makes a practice of sinning, for God's seed abides in him, and he cannot keep on Because he has been born of God.
Pierwszy list Jana trzy dziewięć mówi: każdy, kto narodził się z Boga, nie popełnia grzechu, bo jego nasienie w nim pozostaje i nie może grzeszyć, gdyż narodził się z Boga. Drugi list do Tymoteusza dwa dziewiętnaście mówi: mimo to fundament Boży stoi niewzruszony, mając taką pieczęć.
Second Timothy two nineteen says, but God's firm foundation stands, bearing this seal, the Lord knows those who are his, and let everyone who names the name of the Lord depart from iniquity.
Zna Pan tych, którzy należą do Niego. Oraz niech odstąpi od nieprawości każdy, kto wzywa imienia Chrystusa. To nie jest wiadomość, która ma cię zawstydzić lub obwinić.
This is not a message meant to shame or guilt you. It is merely a message to help you see if you're actually deceived.
Jest to jedynie wiadomość, która pomoże ci zobaczyć, czy naprawdę nie jesteś zwiedziony.
The thing about deception is no one knows that they are deceived when they are deceived.
W zwiedzeniu chodzi o to, że nikt nie wie, że jest zwiedziony. Musisz zadać sobie pytanie, czy żyjesz ze wstydem i poczuciem winy w niewoli grzechu?
You must examine yourself. Are you living with shame and guilt and in bondage to sin?
Czy wykonałeś dobrą robotę, unikając radzenia sobie z prawdziwym stanem swojej duszy?
Have you done a good job avoiding dealing with the true state of your soul?
Więc co to znaczy naprawdę narodzić się ponownie?
So what does it mean to truly be born again? You must have a revelation of the cross of Jesus Christ.
Musisz mieć objawienie krzyża Jezusa Chrystusa.
You must understand what Jesus did for you on the cross.
Musisz zrozumieć, co Jezus zrobił dla ciebie na krzyżu.
He paid for all of your personal sins.
Zapłacił za wszystkie twoje osobiste grzechy.
This must reach the core of your being.
To musi dotrzeć do rdzenia twojej istoty.
When this happens, it leads to repentance from sin.
Kiedy tak się dzieje, prowadzi to do pokuty od grzechu.
Repentance isn't just being sorry for sin.
Pokuta to nie tylko żal z powodu grzechu, pokuta to odwrócenie się od grzechu, egoizmu i buntu przeciwko Bogu.
Repentance is turning away from your sin, your selfishness, and your rebellion against God.
To całkowite poddanie się Bogu bez żadnych wymagań i warunków.
It's total surrender to God without any demands or conditions. When we do this, God promises that the Holy Spirit will immediately come into our lives and bring us from spiritual death to spiritual life.
Kiedy to zrobimy, Bóg obiecuje, że Duch Święty natychmiast wejdzie w nasze życie i przeniesie nas ze śmierci duchowej do życia duchowego.
The Holy Spirit will literally bear witness in our spirits that we are saved.
Duch Święty dosłownie będzie świadczył w naszych duchach, że jesteśmy zbawieni.
If you can't say that God's very Spirit bears witness in you that you're born again, you're probably not actually saved.
Jeśli nie możesz powiedzieć, że sam Duch Boży daje w tobie świadectwo, że jesteś narodzony na nowo, prawdopodobnie nie jesteś w rzeczywistości zbawiony.
The best explanation that Jesus could give to help us understand this concept of being born again is found in John three.
Najlepsze wyjaśnienie, jakie Jezus mógł udzielić, aby pomóc nam zrozumieć tę koncepcję ponownego narodzenia, znajduje się w trzecim rozdziale Ewangelii Jana i rozmowie z bardzo religijnym, moralnym człowiekiem.
Talking to a very religious moral man, Jesus clearly tells him his good works, his religious understanding, and his sincere desires are not enough for him to enter the kingdom of God.
Jezus wyraźnie mówi mu, że jego dobre uczynki, jego zrozumienie religijne i szczere pragnienia nie wystarczą, aby mógł wejść do Królestwa Bożego.
They are not enough to deal with the problem of his sins against God.
Nie wystarczą, aby poradzić sobie z problemem jego grzechów przeciwko Bogu.
John three, one through eight says, Now there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews.
Ewangelia Jana trzy jeden osiem mówi: a był pewien człowiek z faryzeuszy imieniem Nikodem, dostojnik żydowski.
This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you're a teacher come from God, for no one can do these signs that you do unless God is with him.
Przyszedł on do Jezusa w nocy i powiedział: Mistrzu, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel. Nikt bowiem nie mógłby czynić tych cudów, które ty czynisz, gdyby Bóg z nim nie był.
Jesus answered him, Truly, truly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God.
Odpowiedział mu Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego.
Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old?
Nikodem zapytał go: jakże może człowiek narodzić się będąc stary?
Can he enter a second time into his mother's womb and be born?
Czy może ponownie wejść do łona swojej matki i narodzić się?
Jesus answered, Truly, truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God.
Jezus odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego.
That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit.
Co się narodziło z ciała, jest ciałem, a co się narodziło z ducha, jest duchem.
Do not marvel that I said to you, you must be born again.
Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić.
The wind blows where it wishes, and you hear its sound, but you do not know where it comes from or where it goes.
Wiatr wieje gdzie chce i słyszysz jego głos, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd zmierza. Tak jest z każdym, kto się narodził z ducha.
So it is with everyone who is born of the Spirit.
W tej chwili jesteśmy w środku wielkiej walki, największej wojny w całej historii ludzkości.
Right now, we're in the middle of a great struggle, the greatest war of all human history. This war is happening all around you, every moment of the day, in every person's life.
Ta wojna toczy się wokół ciebie, w każdej chwili dnia, w życiu każdego człowieka. Szatan stara się trzymać każdego człowieka w oszustwie i w niewoli grzechu.
Satan is seeking to keep each individual in deception and in bondage to sin.
God desires to set people free and to transform them.
Bóg pragnie uwolnić ludzi i zmienić ich. Cóż za większe oszustwo niż przekonanie kogoś, że jest wolny, podczas gdy w rzeczywistości nadal jest niewolnikiem.
What greater deception than to have someone think they are free when in reality they are still slaves?
Dlatego to przesłanie musi być tak mocne.
This is why this message has to be this strong.
Niektórzy z was, którzy słuchają, śpią.
Some of you listening are asleep. It's time to wake up.
Czas się obudzić. Czy żyjesz w tym, co Biblia wyraźnie określa jako grzech?
Are you living in what the Bible clearly defines as sin?
List do Efezjan pięć jedenaście mówi: I nie miejcie nic wspólnego z bezowocnymi uczynkami ciemności, ale je raczej strofujcie.
Ephesians five eleven says, take no part in the unfruitful works of darkness, but instead expose them. The loving thing for me to do is to wake you up if you're asleep.
To, co kocham, to budzić cię, kiedy śpisz.
Are you claiming Christ and stuck in addiction to sex, addiction to pornography, addiction to alcohol, addiction to weed, addiction to anything?
Czy zatwierdzasz Chrystusa i jesteś uzależniony od seksu, pornografii, alkoholu, trawki, czegokolwiek?
Are you doing drugs?
Czy bierzesz narkotyki?
Are you fornicating and having sex outside of marriage?
Czy uprawiasz seks pozamałżeński?
Are you dabbling in witchcraft, the occult, other religions, even including yoga?
Parasz się czarami, okultyzmem, innymi religiami, nawet jogą? Czy przepełnia cię nienawiść lub brak przebaczenia?
Are you filled with hatred or unforgiveness? Are you self-preoccupied?
Czy jesteś zajęty sobą?
Are you living in perpetual depression and anxiety, condemnation and guilt?
Czy żyjesz w ciągłej depresji i lęku, potępieniu i poczuciu winy? Czy zaufałeś chrześcijańskim nauczycielom i kaznodziejom zamiast Bogu i Jego Słowu?
Have you put your trust in Christian teachers and preachers instead of God and His Word?
Czy przyjęliście fałszywe Ewangelie, które nie podkreślają krzyża, ale raczej skupiają się na sobie?
Have you embraced false gospels that don't emphasize the cross but rather put the focus on self?
Czy bardziej przejmujesz się tym, co Jezus może dla ciebie zrobić, niż tym, co ty możesz zrobić dla Jezusa?
Are you more concerned about what Jesus can do for you than what you can do for Jesus? I must ask, are you born again?
Muszę zapytać, czy narodziłeś się ponownie? Czy myślisz, że Bóg da ci darmową przepustkę?
Do you think God will give you a free pass?
Czy myślisz, że łaska Boża oznacza, że możesz świadomie żyć w grzechu?
Do you think that the grace of God means that you can live in sin willfully?
Jeśli tak myślisz, to bardzo się mylisz.
If you do, you're sorely mistaken.
Bóg ma łaskę, kiedy upadamy, kiedy chybiamy celu, ale łaska nie może być wymówką, aby nigdy nie stać się prawdziwym z Bogiem.
God has grace when we fall, when we miss the mark. But grace cannot be an excuse to never get real with God. Grace cannot be an excuse to disobey God.
Łaska nie może być wymówką do nieposłuszeństwa Bogu.
If your heart craves the works of disobedience and time and time again you forsake the Lord, your nature has not been made new.
Jeśli twoje serce pragnie uczynków nieposłuszeństwa i raz po raz opuszczasz Pana, twoja natura nie została odnowiona.
You must be born again.
Musisz narodzić się na nowo.
The real Christian life is not a life of reformation, but a life of transformation.
Prawdziwe życie chrześcijańskie nie jest życiem reformacji, ale życiem przemiany.
God doesn't want to just change your behavior.
Bóg nie chce po prostu zmienić twojego zachowania, chce zmienić twoje serce.
He wants to change your heart.
Jezus nie przyszedł, aby zbawić nas w naszych grzechach.
Jesus didn't come to save us in our sins. He came to save us from our sins.
Przyszedł, aby zbawić nas od naszych grzechów. Dlatego musimy narodzić się na nowo.
This is why we must be born again. The old life has to die so the life God has for us can begin.
Stare życie musi umrzeć, aby mogło rozpocząć się życie, które Bóg ma dla nas. Rzymian sześć cztery.
Romans six four says, we were buried, therefore, with him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life.
Zostaliśmy więc pogrzebani z Nim przez chrzest w śmierci, aby jak Chrystus został wskrzeszony z martwych przez chwałę Ojca, tak żeśmy i my postępowali w nowości życia.
Do you realize Jesus didn't just die for everyone?
Czy zdajesz sobie sprawę, że Jezus nie umarł tylko za wszystkich?
He died for you.
Umarł za ciebie.
He died for your sins.
Umarł za twoje grzechy.
He died for your lies, your idolatry, your fornications, your addictions, your bad relationship decisions.
Umarł za twoje kłamstwa, twoje bałwochwalstwo, twoje rozpusty, twoje nałogi, twoje złe decyzje dotyczące relacji. Wasze grzechy coś kosztują.
Your sins cost something. It cost the Son of God his life.
Kosztowały Syna Bożego życie. Zapłacił w całości za twoje grzechy.
He paid for your sins in full. He paid the price that you could never pay.
Zapłacił cenę, której nigdy nie mógłbyś zapłacić.
He experienced hell on the cross so that you wouldn't have to for eternity.
Doświadczył piekła na krzyżu, abyś nie musiał tego robić przez wieczność. A jeśli nie pozwoliłeś, aby ta prawda do ciebie dotarła, istnieje duże prawdopodobieństwo, że jeszcze się nie narodziłeś na nowo.
And if you have not let that truth reach you, there's a high likelihood that you're not yet born again.
Rzymian sześć sześć mówi: wiedząc o tym, że nasz stary człowiek został ukrzyżowany razem z nim, aby ciało grzechu zostało zniszczone, żebyśmy już więcej nie służyli grzechowi.
Romans six six says, we know that our old self was crucified with him in order that the body of sin might be brought to nothing, so that we would no longer be enslaved to sin.
Pierwszy list Jana pięć osiemnaście mówi: wiemy, że każdy, kto się narodził z Boga, nie grzeszy, ale kto się narodził z Boga, zachowuje samego siebie, a zły go nie dotyka.
First John five eighteen says, we know that everyone who has been born of God does not keep on sinning, but he who is born of God protects him, and the evil one does not touch him. First John five four says, for everyone who has been born of God overcomes the world.
Pierwszy list Jana pięć cztery mówi: bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat, a tym zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest nasza wiara.
And this is the victory that has overcome the world, our faith. Ever since the fall of man, God has intended to create a way for us to escape the punishment and bondage that our sins have brought in our lives.
Od czasu upadku człowieka Bóg chciał stworzyć dla nas sposób na uniknięcie kary i niewoli, jakie nasze grzechy przyniosły w naszym życiu.
The only way of escape is through the cross of Jesus Christ.
Jedyną drogą ucieczki jest krzyż Jezusa Chrystusa. Musimy pozwolić naszej grzesznej, egoistycznej naturze być ukrzyżowanej razem z Jezusem Chrystusem.
We must allow our sinful, selfish nature to be crucified with Jesus Christ.
Oto dlaczego Jezus powiedział w Mateuszu szesnaście dwadzieścia cztery: Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się wyprze samego siebie, weźmie swój krzyż i idzie za mną.
This is why Jesus said in Matthew sixteen twenty-four, if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me.
Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mojego powodu, znajdzie je.
For whoever would save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will find it.
Zbawienie jest czymś więcej niż mógłbyś kiedykolwiek pojąć.
Salvation is more than you could ever fathom.
Będzie to kosztować więcej niż twoja grzeszna natura zawsze była gotowa poddać.
It will cost more than your sinful nature was ever willing to give up, but it's better than you could ever hope for or dream of.
Ale jest to lepsze niż nadzieja lub marzenie, które kiedykolwiek miałeś. Ewangelia Jana trzy trzydzieści sześć mówi: kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, ale kto nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży zostaje na nim.
John three thirty-six says, whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on him. You may say, I believe, but do you know what that means?
Możesz powiedzieć, że wierzę, ale czy wiesz, co to oznacza? Wiara nie oznacza, że zgadzam się z Jezusem.
Belief doesn't mean I agree with Jesus. It means I have made a choice to entrust every single part of my life to Jesus.
Oznacza to, że zdecydowałem się powierzyć Jezusowi każdą część mojego życia. Wiara w Jezusa oznacza postawienie Go jako Pana ponad swoją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość.
To believe in Jesus is to place him as Lord over your past, present, and future.
Wiara w Jezusa oznacza, że nic i nikt nie ma dla ciebie nic w porównaniu z Nim.
Believing in Jesus means that nothing and no one has anything for you compared to him.
Żadnej innej religii, żadnego innego doświadczenia.
No other religion, no other experience.
Nie ma innej nadziei na twoje przebaczenie niż całkowite poddanie się.
There is no other hope for your forgiveness than your total surrender.
Musisz otrzymać Jego dar przebaczenia, który On zapewnił, kiedy przelał swoją krew na krzyżu, zabierając twój grzech, konsekwencje twojego grzechu i zwyciężając to wszystko, zmartwychwstając trzy dni później.
You must receive his gift of forgiveness that he provided for when he shed his blood on the cross, taking your sin, the consequences of your sin, and conquering it all, rising from the dead three days later.
On jest odpowiedzią na najgłębsze pragnienia twojego serca.
He is the answer to the deepest longings of your heart.
Czas stać się prawdziwym ze sobą i Bogiem.
It's time to get real with yourself and God.
Wszystko wokół nas, w kulturze i mediach jest dosłownie zbudowane, aby odciągnąć nas od zajmowania się tym problemem.
Everything around us in the culture and media is literally built to distract us from dealing with this issue. You are distracted today.
Jesteś dziś rozproszony?
If that bothers you, consider that it is conviction you're feeling.
Jeśli ci to przeszkadza, pomyśl, że czujesz przekonanie. Czy jesteś zgodny z Bogiem?
Are you right with God?
Czy narodziłeś się ponownie?
Have you been born again? John fourteen six says, I am the way and the truth and the life.
Ewangelia Jana czternaście sześć mówi: Jezus mu odpowiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem.
No one comes to the Father except through me.
Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Nie dochodzisz do Boga przez swoją wiarę, zrozumienie, uczynki czy religię.
You don't get to God through your faith, your belief, your understanding, your works, or your religion. You get to God through God Himself, through Jesus Christ and His sacrifice on the cross.
Do Boga dochodzisz przez samego Boga, przez Jezusa Chrystusa i Jego ofiarę na krzyżu.
Coś się dzieje, kiedy rodzisz się ponownie.
Something happens when you're born again.
To jest napisane w Ezekielu trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć do dwadzieścia siedem.
It says in Ezekiel thirty-six, twenty-five through twenty-seven, I will sprinkle clean water on you, and you shall be clean from all your uncleanness, and from all your idols I will cleanse you.
I pokropię was czystą wodą i będziecie czyści. Oczyszczę was ze wszystkich waszych nieczystości i ze wszystkich waszych bożków. I dam wam nowe serce i włożę nowego ducha do waszego wnętrza.
And I will give you a new heart, and a new spirit I will put within you. And I will remove the heart of stone from your flesh and give you a heart of flesh.
Wyjmę serce kamienne z waszego ciała, a dam wam serce mięsiste.
And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes and be careful to obey all my rules.
Włożę mego ducha do waszego wnętrza i sprawię, że będziecie chodzili według moich ustaw i będziecie przestrzegać moich sądów i wykonywać je.
Colossians one thirteen says, He has delivered us from the domain of darkness and transferred us to the kingdom of his beloved Son.
List do Kolosan jeden trzynaście mówi, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna. W tej chwili jest to najpilniejsza kwestia w ciele Chrystusa.
Right now, this is the most pressing issue in the body of Christ. If you don't believe me, look around.
Jeśli mi nie wierzysz, rozejrzyj się.
The American church is dying.
Amerykański Kościół umiera. Biznes jak zwykle to tylko kołysanka, gdy diabeł jest wokół nas.
Business as usual is just a lullaby as the devil positions around us.
Czy narodziłeś się ponownie?
Are you born again? Let that question ring in your ears.
Niech to pytanie dotrze do waszych uszu. Twoja cielesna natura mogła zostać dotknięta przez Boga.
Your carnal nature may have been touched by God. You may have even experienced the goodness of God drawing you to himself.
Być może nawet doświadczyłeś dobroci Boga przyciągającego cię do siebie. Ale to może się zdarzyć i nadal nie narodzisz się ponownie.
But that can happen and you still not be born again.
Możesz dowiedzieć się wszystkiego o Jezusie bez prawdziwego spotkania z Nim.
You can know all about Jesus without ever truly encountering him.
Niektórzy z was, którzy mnie słuchali, zostali oszukani.
Some of you listening to me have been deceived.
Czy może być lepsze oszustwo niż skłonienie kogoś do myślenia, że już otrzymał lekarstwo, podczas gdy tak naprawdę dopiero co otrzymał podróbkę?
What better deception than to cause someone to think they have already received the cure when they have really only just received a counterfeit?
Czy narodziłeś się ponownie?
Have you been born again?
Jeśli dzisiaj nie masz relacji z Bogiem i nie narodziłeś się ponownie, biegnij do Jezusa całą swoją istotą.
If you're not right with God today and have not been born again, run to Jesus with all of your being. Get honest with God. You need to make a choice.
Bądź uczciwy wobec Boga. Musisz dokonać wyboru, kto będzie Panem twojego życia.
Who is going to be the Lord of your life? Luke fourteen, twenty-five through thirty-three says, Now great crowds accompanied him, and he turned and said to them, If anyone comes to me and does not hate his own father and mother, and wife and children, and brothers and sisters, yes, and even his own life, he cannot be my disciple.
Ewangelia Łukasza czternaście, dwadzieścia pięć do trzydziestu trzech mówi: I szły z nim wielkie tłumy, a on odwróciwszy się powiedział do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swojego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, a nawet swojego życia, nie może być moim uczniem. Kto nie niesie swojego krzyża, a idzie za mną, nie może być moim uczniem.
Whoever does not bear his own cross and come after me cannot be my disciple.
Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, najpierw nie usiądzie i nie obliczy wydatków, czy mu wystarczy na ukończenie?
For which of you, desiring to build a tower, does not first sit down and count the cost, whether he has enough to complete it?
Aby czasem, gdy położy fundament, a nie mógłby ukończyć, wszyscy, którzy by to widzieli, nie zaczęli się z niego naśmiewać?
Otherwise, when he has laid a foundation and is not able to finish it, all who see it begin to mock him, saying, This man began to build and was not able to finish.
Mówiąc, ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał ukończyć.
Or what king going out to encounter another king in war will not sit down first and deliberate whether he is able with ten thousand to meet him who comes against him with twenty thousand?
Albo który król, wyruszając na wojnę z drugim królem, najpierw nie usiądzie i nie naradzi się, czy w dziesięć tysięcy może zmierzyć się z tym, który z dwudziestoma tysiącami nadciąga przeciwko niemu?
And if not, while the other is yet a great way off, he sends a delegation and asks for terms of peace.
A jeśli nie, to gdy tamten jeszcze jest daleko, wysyła poselstwo i prosi o warunki pokoju.
So therefore, any one of you who does not renounce all that he has cannot be my disciple.
Tak i każdy z was, kto nie wyrzeknie się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem.
Matthew ten thirty-seven says, Whoever loves father or mother more than me is not worthy of me, and whoever loves son or daughter more than me is not worthy of me.
Ewangelia Mateusza dziesięć trzydzieści siedem mówi: kto miłuje ojca albo matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godny.
Philippians three seven through eight says, But whatever gain I had, I counted as loss for the sake of Christ.
I kto miłuje syna albo córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godny. List do Filipian trzy siedem osiem mówi: lecz to, co było dla mnie zyskiem, ze względu na Chrystusa uznałem za stratę.
Indeed, I count everything as loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord. For his sake I Have suffered the loss of all things and count them as rubbish in order that I may gain Christ.
Owszem, wszystko uznaję za stratę dla znakomitości poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana, dla którego wszystko utraciłem i uznaję to za gnój, aby zyskać Chrystusa.
Matthew eight nineteen, and a scribe came up and said to him, Teacher, I will follow you wherever you go.
Ewangelia Mateusza osiem dziewiętnaście.
And Jesus said to him, Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head.
Wtedy poszedł pewien uczony w piśmie i powiedział do niego: Mistrzu, pójdę za tobą dokądkolwiek pójdziesz.
Another of the disciples said to him, Lord, let me first go and bury my father.
I powiedział mu Jezus: Lisy mają nory, a ptaki niebieskie gniazda, ale Syn Człowieczy nie ma gdzie położyć głowy.
And Jesus said to him, Follow me and leave the dead to bury their own dead.
A inny spośród jego uczniów powiedział do niego: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mego ojca.
Luke nine sixty-two, yet another said, I will follow you, Lord, but let me first say farewell to those in my home. Jesus said to him, No one who puts his hand to the plow and looks back is fit for the kingdom of God.
A Jezus odpowiedział mu: Pójdź za mną, niech umarli grzebią swoich umarłych.
The most pressing issue of your life is not the next bill.
Najpilniejszą kwestią w twoim życiu nie jest kolejny rachunek, nie chodzi o twoje zdrowie fizyczne, twoje przyszłe cele czy pracę.
It's not your physical health. It's not your future goals or your job.
To odpowiedź na to pytanie.
It's the answer to this question.
Czy narodziłeś się na nowo?
Have you been born again?
W dzisiejszym amerykańskim kościele jest wielu fałszywie nawróconych ludzi, którzy wyznają Chrystusa ustami, którzy czczą Go ustami, ale ich serca są daleko od Niego.
The American church today is filled with many false converts, people who confess Christ with their mouths, who honor him with their lips, but their hearts are far from him. Today is the day for you to examine your heart, to wake up from your slumber.
Dzisiaj jest dzień, w którym musisz zbadać swoje serce, obudzić się ze snu.
Matthew seven twenty-one through twenty-three says, Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven.
Ewangelia Mateusza siedem dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy mówi: Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto wypełnia wolę mego Ojca, który jest w niebie.
On that day, many will say to me, Lord, Lord, did we not prophesy in your name and cast out demons in your name and do many mighty works in your name?
Wielu mi powie tego dnia: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu? I w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów? I w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów?
And then will I declare to them, I never knew you.
A wtedy im oświadczę: nigdy was nie znałem, odstąpcie ode mnie wy, którzy czynicie nieprawość.
Depart from me, you workers of lawlessness. Have you truly been born again?
Czy naprawdę narodziłeś się ponownie?
It's time to wake up.
Czas wstawać. Obudź się.
Wake up.
Obudź się.
Wake up. Wake up.